Samotność, brud z życia codzienności. Ciągle zagubieni, uparci w szukaniu miłości. Samotność dobija. Zresztą już nie tylko ona. Krzyczysz w duszy ile sił. Nikt nie słyszy, że wołasz. Wszyscy patrzą na siebie. Nie ma czasu na innych. Do jednego worka sypie się winnych i niewinnych. Ciągle szukasz dróg, szukasz w nich ukojenia, a w upadku bliźniego szukasz pustego pocieszenia. Brudne to wszystko. Chciwość pochłania rozsądek. Gdzie podziały się standardy i normalności porządek? Najlepiej zrzucić na czas, że ciężko i niesprawiedliwie, a sam wyłącznie dla swojego dobra grałeś nieuczciwie. Czas z reguły działa na niekorzyść, pędzi bez litości. Chce ukazać twoją niemoc i liczne słabości. Bierzesz głęboki oddech, zerkasz pamięcią w przeszłość. Wspominasz, ilu zraniłeś, ilu przez ciebie odeszło, ile przez ciebie płakało, ile ty płakałeś przez nich. Dziś problem zamiata się pod dywan wolnym ruchem ręki. Chłód, samotność, łzy, cierpienie. Jeśli tego doświadczasz, to pretensje miej do siebie, nie do świata, bo on niczemu winny. To ty go kreujesz i miliardy twoich bliźnich. Zrezygnować przez niepowodzenia jest najprościej. Jak już mamy w cokolwiek wierzyć, to oby jak najmocniej. Bo wiesz, tak się składa, że dziś nie pamięta się przegranych. Liczą się zwycięzcy, to jedna z tych zasad niepisanych. Uśmiechaj się w smutku, kochaj w nienawiści. Osiągniesz znacznie więcej, niż może ci się przyśnić. Skoro miłość i przyjaźń od ciebie odeszła, to naprawdę nigdy jej nie było, ty niepotrzebnie czujesz niesmak. Przez pośpiech nie liczymy się z konsekwencjami. Czasem niepotrzebnie obdarzamy życie uczuciami, bo jak wiemy, los lubi pisać różne scenariusze, od którego nie masz wyjścia i nie masz dokąd uciec.